Niepokonany w 15 ostatnich walkach w barwach Barcelony Wojciech Szczęsny. No to pierwsze pytanie. Czy pamiętasz, kiedy po raz ostatni przegrałeś mecz klubowy?
Nie pamiętałem, ale widziałem, jak mówiłeś w internecie o tym, więc dałeś mi ściągę 30 marca 2024 roku.
Zagrałeś 15 meczów w barwach Blaugrany, ani jednego spotkania Barcelona w tym czasie nie przegrała. Czy można powiedzieć z gigantycznym przymrużeniem oka, że wniosłeś zwycięską mentalność do drużyny Hansiego Flicka?
Mogę powiedzieć tak, jestem bardzo wdzięczny za to, jak los się do mnie uśmiechnął i zbieg okoliczności działa <laughs> na moją korzyść po prostu.
Co na razie daje ci największą satysfakcję z gry w Barcelonie?
No ten entuzjazm taki z pięknego futbolu jest zupełnie inny. To znaczy ja w życiu nie będę porównywał i nie mówił, która filozofia jest lepsza, a która jest gorsza, bo myślę, że żadna nie jest gorsza. Ale wiadomo, że Juventus to jest nastawienie tylko i wyłącznie na wynik, tylko i wyłącznie wynik i to jest najważniejsze. A tutaj ta radość z piłki jest zarażająca. I nie dziwię się, że tyle milionów ludzi na całym świecie tym entuzjazmem się zaraża. Więc jest to piękne, chociaż nie ukrywam, że ja troszkę nauczony już szkołą z Turynu, jeśli nie przywiozę do domu paru trofeów w tym sezonie, to wszystko będzie miało troszkę mniejsze znaczenie.
Czy ten zielony pasek ładowania formy Wojciecha Szczęsnego osiągnął już 100%, czy jeszcze masz jakieś rezerwy?
Nie, nie. Nie jest źle, nie jest źle, ale wierzę, że ten pik formy przyjdzie wtedy, kiedy najbardziej będzie się to liczyło.
Twoje dwa wyjazdowe mecze z Benficą odbiły się szerokim echem. Pierwsze było trochę mniej optymistyczne, mniej pozytywne niż to drugie. Po drugim wylała się gigantyczna fala entuzjazmu, zwłaszcza w mediach społecznościowych. Kibice Barsy cię uwielbiają. I moje pytanie jest takie, czy te reakcje nie są przesadzone względem skali trudności parad, które wykonałeś na Stadionie Światła?
Ja trochę się z tym nie zgadzam, bo ja uważam, że ja tam żadnego jakiegoś wyjątkowego meczu nie zagrałem i miałem jedną naprawdę dobrą interwencję, a reszta takich standardowych, powiedzmy. Ale myślę, że cały scenariusz tego spotkania, ta czerwona kartka i to, że graliśmy zupełnie w inny sposób i przez to troszkę tych interwencji było, sprawia, że potem ludzie patrzą na bramkarza, a ja potem na chłodno analizuję mecz i uważam, że nic wielkiego nie zagrałem.
Hansi Flick, pytany o twoją przyszłość, powiedział, że musimy pytać dyrektora sportowego Deco. Zapytaliśmy Deco, on mówi, pytajcie Szczęsnego. No to pytamy, czy przedłużysz umowę z Barceloną?
Nie, wiesz co, ja myślę, że przyjdzie taki moment pewnie niedługo, kiedy będzie trzeba porządnie się zastanowić nad moją przyszłością, ale to jeszcze nie jest ten moment. To jeszcze nie jest ten moment, bo uważam, że w tej chwili całą energię taką mentalną trzeba przełożyć na boisko i na to, żeby jak najlepiej grać i w tej chwili to, czy ja odnowię kontrakt, czy nie, zupełnie nic nie zmieni na najbliższe parę ważnych tygodni, a ja chcę się właśnie na tym skupić, żeby na boisku teraz to wyglądało jak najlepiej, a potem się zastanowić.
Grałeś jako zawodnik Juve przeciwko Atletico, także wystąpiłeś w tym ostatnim meczu Pucharu Króla, który zakończył się wynikiem 4-4. Czy można użyć tego wyświechtanego sloganu, że konfrontacje z drużyną Diego Simeone są jak wizyta u dentysty?
Zresztą to jest świetny zespół przede wszystkim. Jednak do Atalanty bardziej mi pasuje. Kiedyś chyba Guardiola powiedział o Atalancie takie zdanie. Atletico uważam, że w tym roku gra naprawdę super piłkę. Teraz na pewno mają ciężki moment, bo przegrali ten mecz z Getafe, teraz odpadli z Ligi Mistrzów, ale to cały czas jest bardzo mocne Atletico i przekonaliśmy się o tym zarówno w pierwszym meczu u siebie, kiedy przegraliśmy 2-1, jak i w Pucharze, gdzie zremisowaliśmy 4-4 i był to naprawdę niesamowity mecz piłki nożnej z obu stron, uważam. Więc Atletico jest groźne i gra w tej chwili o życie i na pewno jest to nieprzyjemny przeciwnik.
Pewien hiszpański komik nagrał piosenkę na twoją cześć. Czy ją słyszałeś?
Słyszałem na Instagramie. Śmiesznie. No śmiesznie, co mam ci więcej powiedzieć. Nie wszystko zrozumiałem też, nie ukrywam. <laughs>
No dobra, ale jak oceniłbyś ten utwór w skali od 0 do 10?
8,5, 8,5, 8,5.
W ostatnich tygodniach, nawet w ostatnich miesiącach, zachwyca nas Pedri. Pewnie jest jednym z najlepszych pomocników w Europie w tym momencie. Gdybyś był trenerem albo dyrektorem sportowym, albo właścicielem klubu piłkarskiego i miał możliwości, to od razu, bez wahania kupowałbyś, brałbyś Pedriego do swojej drużyny. Jaka jest skala jego talentu z twojej perspektywy?
Bo jest to zawodnik z wyjątkową kontrolą tego, co się dzieje na boisku i technicznie, i fizycznie w tej chwili wygląda rewelacyjnie i jest po prostu takim zawodnikiem, który idealnie kontroluje tempo gry, wie, kiedy zagrać do przodu, kiedy zagrać do tyłu, kiedy uspokoić, kiedy przyspieszyć. Jest to wyjątkowy talent. Myślę, że w tym sezonie ciężko znaleźć lepszego pomocnika w europejskiej piłce.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.